No to jest dobre.
A mimo to, że są płatne?
No ale taka.
No kupisz, kupi się jedną torbę, no i można nosić w niej zakupy. Ale ważne, że się nie szkodzi środowisku.
A poza tym takie worki potem się wszędzie po mieście walają, ze śmietników wypadają i w ogóle tylko zanieczyszczają naszą, nasze miasto.
Teraz w tamte to ile pan chciał brał. I dwie sztuki, trzy to najwyżej.
Chciałem się zapytać, e, czy zamierzają panie wprowadzić e, ekologiczne torby, bo supermarkety zaczynają wprowadzać płatne.
O, to już mają, a to już mają, to są.
Mhm. A
No możemy, możemy prowadzić, może prowadzić.
No to jest dobre. No to jest dobre.